Rzadko kiedy nagrywam jakieś sklepy w środku, ale zobaczcie, tutaj jestem w Holandii. Jest dopiero wrzesień. No i tutaj w sklepie oni już mają Halloween. I to jakie Halloween? Tutaj jest to cały taki hipermarket z tymi stworami. Tutaj zobaczcie, jaka wiedźma torturuje kota. Tutaj taki przyjemniaczek. Albo to przebrany człowiek, hej.
At last you are here. Come closer.
Gadające prześcieradło w każdym bądź razie. Wiadereczka, stroje dla dzieci, pająki, maski, rogi, widły diabła, rogi. Wszystko tutaj <laughs> kupicie. Czarne róże z trupią czaszką. No, sklep jest tak wyposażony, że księżowskie sklepy z dewocjonaliami mogą tylko pozazdrościć takiego asortymentu. <laughs> No bo w ogóle przez chrześcijan i przez księży taki ten Halloween, ta amerykańska moda, no to jest uważana za szatanistyczną. I tutaj całe szkielety do złożenia, puzzle szkieletowe. Tutaj kolejna wiedźma, o jaka przyjemniaczka. Kapelusze, czaszki, kubki przeróżne. Asortyment jest tutaj naprawdę <laughs> taki, że można sobie kupić siekierę, można sobie kupić piłę mechaniczną, zakrwawiony nóż, który się zakłada na głowę i wtedy to wygląda, że jest głowa przebita. Można sobie kupić pirata. Tu jest też sklep mięsny. Tak, tu można sobie kupić jedzonko. Nóżka o smaku sera, bardzo dobra. Rączki, jakie chcecie, proszę bardzo. Serducho na talerzu. Podroby <laughs> wszystkiego rodzaju, jakie tylko ktoś wymyśli. Cała gira, proszę bardzo, z łydką. Nawet taką girę można sobie kupić. Później fajnie ta gira tak wygląda, jak się ją przytnie częściowo bagażnikiem od samochodu i tak wystaje. Tam mamy takie piły mechaniczne, tasaki, worki na krew. O, tutaj kolejna jest czacha. No i oczywiście nie mogło zabraknąć takiego działu do straszenia. O, tutaj jaka mumia, zobaczcie. I tutaj jest taki dział do straszenia prudernic. Można takiego balona prudernicy podarować. Tutaj takie różne gadżeciki. O, widzicie, różnego rodzaju gwizdki, śmieszne takie słomki do napojów. Także już zamykają ten sklep, a ja wychodzę. Kończę to nagrywanie.